Cześć, witam Cię serdecznie w drugiej części podsumowania artystyczno-kulturalno-subiektywnego roku dwa tysiące dziewiętnastego, czyli po prostu mojego roku dwa tysiące dziewiętnastego, tego co udało mi się zobaczyć w tym roku, jakie wystawy odwiedzić, jakie miejsca, jakie wydarzenia artystyczne zobaczyć. E, to jest część druga filmu, jeżeli nie widziałeś jeszcze części pierwszej, to zapraszam Cię do poprzedniego, e, wideo, a, tym, a tymczasem zaczynamy. E, w części drugiej tego filmu, czyli właśnie w tym filmie, e, pokażę Ci, co udało mi się zobaczyć właśnie w drugiej połowie tego roku. Na koniec tego filmu zobaczysz jeszcze, e, co udało mi się zrealizować u Art Freaka oraz jakie mam plany na rok następny, dwa tysiące dwudziesty. E, możesz też zobaczyć na końcu tego filmu, jakie są jeszcze szanse na zobaczenie wystaw z poprzedniego sezonu na początku kolejnego roku, także zostań ze mną do końca i zapraszam na odcinek. Następny punkt na mojej artystycznej mapie dwa tysiące dziewiętnastego roku to jest absolutny dla mnie, yy, nie powiedziałabym, że hit, ale jest to wydarzenie, które było dla mnie najważniejsze, które było najwspanialsze, jest moim totalnym zachwytem, wzruszeniem, yy, i jest absolutnym no must see. Znaczy tej wystawy niestety już nie ma, ale jeżeli byłaby powtarzana, powiedziałabym każdemu w ciemno, że powinien ją zobaczyć. Nawet jeżeli nie lubi prac artystki, o której za chwilę powiem, albo coś w ogóle nie lu-, nie, nie lubi takiego typu sztuki. I jest to oczywiście polska prezentacja, e, prac Mariny Abramović w Centrum, Centrum Sztuki Współczesnej w Toruniu, e, czyli wystawa Doczysta. Wystawa, która była dla mnie osobiście totalnym sztosem. Marina Abramović, wiadomo, królowa performance'u, czyli jest to postać, o której ja oczywiście uczyłam się na historii sztuki, e, gdzie myśmy oglądali fragmenty, e, performance'ów. E, ja znam bardzo wiele jej prac, e, jadąc na tą wystawę. Natomiast, e, no, wystawa monograficzna to jest wystawa monograficzna, to jest wystawa, która wyczerpuje temat i taka właśnie była ta wystawa. Pięknie przygotowane przestrzenie, naprawdę bardzo dużo miejsca dla takiej osobistej kontemplacji każdej z prac. Em, były pokazane, mm, bardzo przekrojowo te prace od najwcześniejszych z lat sześćdziesiątych, gdzie można było zobaczyć pierwsze wprawki, mm, tak naprawdę malarskie Mariny jeszcze z, gdzieś tam z czasów początku. Em, następnie te późniejsze i przede wszystkim wszystkie najsłynniejsze prace wideo, Obejrzeć w całości. Był też bardzo pięknie nagrany wywiad z Mariną, gdzie ona opowiada o swojej sztuce, gdzie ona opowiada o swoich przeżyciach. I dla mnie osobiście Marina jest jedną z ważniejszych artystek naszych czasów. Jest absolutnie niepodważalnym autorytetem, jeżeli chodzi o dziedzinę, w której tworzy, czyli o performance. No, absolutny must see, must have, nie wiem, must wszystko. Ta wystawa to jest sztos, to był sztos. Bardzo się cieszę, że mogłam być wtedy w Polsce i ją zobaczyć, bo myślę, że moje historyczno-artystyczne życie nie byłoby takie kompletne bez zobaczenia tej mono- monograficznej wystawy. I mówię to serio, jakkolwiek śmiesznie może to dla kogoś teraz brzmieć, jestem teraz totalnie na serio. I poza tym, że ta wystawa jest, była świetna, prace wszystkie, które można było obejrzeć na tej wystawie, były genialne. I przede wszystkim było to, ta, to była monografia, więc to było kompletne dzieło, więc można było zobaczyć wszystkie elementy, etap przejścia, jak ta sztuka wyglądała, kiedy Marina tworzyła ze swoim partnerem, z Ulajem, kiedy się rozeszli i tak dalej. Na wystawie był przecież również pokazany ten samochód, w którym oni podróżowali, e, będąc e, biednymi artystami, e, którym się nie powodziło i tworząc w nim. Więc cały taki, całe takie poświęcenie sztuce, jakiego dokonała Marina w swoim życiu, jest totalnie jakby odbite w tej wystawie. I to jest wystawa, po której można powiedzieć o niej jako artystce, ale też przede wszystkim jako o kobiecie, że jest silną, bardzo ważną postacią w sztuce nie tylko kobiecej, ale w sztuce w ogóle nowoczesnej. Jest dla mnie absolutnie ważną i właśnie silną postacią kobiecą. Jest też kilka takich bardzo ważnych dla mnie dzieł na tej wystawie. Jest, pada kilka bardzo ważnych zdań w tym wywiadzie, który jest wyświetlany na wystawie. I jednym z tych zdań jest zdanie, które jest na kubku, który ja sobie kupiłam z tej wystawy, czyli za każdym razem, gdy boję się czegoś, wiem, że to coś ważnego. I to są słowa Mariny, e, która przecież wiele razy podejmowała wielkie ryzyko, e, czy podczas swoich prac performerskich, czy w ogóle mm, będąc artystką w takich warunkach, w jakich i, i czasach, i miejscu, e, w którym ona przychodzi na świat. I jakby łamiąc wszelkie konwenanse jeden po drugim, będąc bezkompromisową i silną kobietą. I za to najbardziej ją szanuję. Także wystawa doczysta C S W w Toruniu, absolutny hit tego roku dla mnie, dziesięć na dziesięć. Absolutnie. Byłabym uboższa artystycznie, historycznie, kulturowo, kulturalnie, Gdyby nie ta wystawa. I teraz przejdźmy w takim razie do następnego wydarzenia, e, które miałam okazję zobaczyć w tym roku jeszcze w Berlinie, tuż przed e, właśnie wyjazdem z tego miasta. E, I to była taka bardzo fajna prezentacja, która uzupełniała normalne wystawy e, stałe Alte Nationalgalerie w Berlinie. I w Alte Nationalgalerie był prowadzony taki projekt artystyczny, taki projekt researcherski, w którym badano nowe technologie i połączenie ich właśnie ze sztuką. E, I przede wszystkim ze sztuką taką właśnie nowożytną, czyli z taką klasyką. E, I ja miałam okazję właśnie dzięki temu wziąć udział w prezentacji em, takiego filmu, który był prezentowany w virtualreality, czyli w technologii V R, e, który dotyczył obrazu Mnich nad brzegiem morza Kaspara Dawida Friedricha. I jedyne, co Wam powiem teraz, że mam ochotę krzyczeć z radości, że to widziałam. I to jest też absolutny zachwyt tego roku. dziesięć na dziesięć totalne, Alte Nationalgalerie. Jesteście zajebiści, jesteście super. Eee, czyli właśnie stałam koło mnicha na plaży w obrazie. Kumajcie to. Jeżeli jesteście historykami i teraz to oglądacie, na pewno umarliście z zazdrości. Jak było? Było fantastycznie, było to niesamowite doznanie. Zresztą na moim Instagramie wyróżnionych w highlights możecie zobaczyć dzi- do dzisiaj relacje z tego wydarzenia, bo ja od razu jak wyszłam z tamtej sali, to nagrałam właśnie moje wrażenia. I tam też jest relacja, w której ja pokazuję oficjalne, e, oficjalny film z wnętrza właśnie tych okularów, tych gogli V R, e, gdzie był pokazywany ten film właśnie z mnichem, więc tam możecie też zobaczyć fragment, który ja widziałam, e, plus właśnie moją relację tuż po wyjściu, która była no oszałamiająca. Także um, to jest drugie wydarzenie, które moim zdaniem w tym roku dla mnie osobiście to jest dziesięć na dziesięć. E, byłabym uboższa, gdybym tego nie zobaczyła.
Stałam koło mnicha.
Następne wydarzenie również Berlin i tym razem galeria sztuki, która nigdy w życiu mnie nie zawiodła i która ma zawsze wspaniałe ekspozycje i do której zawsze w ciemno wysyłam wszystkich moich znajomych, którzy pytają mnie: Kasia, jadę do Berlina, co mam zobaczyć? Zawsze mówię wtedy: idź do Martin Gropius Bau. W Martin Gropius Bau jest zawsze dobra wystawa, a najczęściej są trzy. I nikt jeszcze nie narzekał, że wysłałam go w bardzo nudne miejsce, także naprawdę, jeżeli wybieracie się do Berlina i kochacie sztukę, no to Martin Gropius Bau jest adresem, który jest absolutnie powalający. To są wystawy, które są nietuzinkowe i które nie są nudne. I przede wszystkim tutaj mówię o wystawie, którą ja widziałam, czyli Gartenderirdischenfreuden, czyli ten słynny boszowski ogród rozkoszy ziemskich. I jest to wystawa, która oczywiście zaczyna się fragmentem tego tryptyku, czyli wisi faktycznie obraz z Boszowski mm, na ścianie, natomiast to, co się dzieje dalej i z czego słynie Martin Gropius Bau, to są wystawy, które zmieniają percepcję. To są wystawy, w których się odczuwa sztukę, w których poznaje się ją wszystkimi zmysłami. To, to są wystawy, na których masz naprawdę szansę zastanowić się w ogóle, jak ci jest z tą sztuką w tym momencie, kiedy na nią patrzysz. To są wystawy, które ci zatrzymują i pozwalają ci się zastanowić, co ja w ogóle o tym sądzę, czy mi się to podoba, dlaczego mi się to podoba, co ja w tym widzę, albo czego w tym nie widzę, dlaczego to do mnie przemawia, albo dlaczego to do mnie nie przemawia. To są wystawy, które są bardzo poruszające i które są po prostu genialnie kuratorsko skomponowane. To są po prostu majstersztyki. E, także ta wystawa na pewno jest na moim top of the top z tego roku i jest to przynajmniej dziewięć na dziesięć. Martin Gropius Bau jest też miejscem, które jest dla mnie wyjątkowe, jeżeli chodzi o taką wartość melancholijną, bo jest to galeria sztuki, do której ja jeździłam do Berlina jeszcze jak tam nie mieszkałam i wybrałam się kilkakrotnie, czy to właśnie prywatnie, czy również na przykład grupowo wycieczką z moich studiów z Gdańska z historykami sztuki jechaliśmy na bardzo ważną dla mnie do dzisiaj wystawę Obok, czyli wystawę, która świętowała stulecie wspólnej historii sztuki Polska-Niemcy i która była kuratorowana przez moją jedną z wielkich guru historyczno-sztucznych w Polsce, czyli Andę Rottenberg. Natomiast katalog piękny, który wyszedł z tej wystawy, był pod redakcją mojej ukochanej profesor Małgorzaty Omilanowskiej. No i dlatego też Martin Gropius Bau ma i będzie miał zawsze we, w moim sercu wyjątkowe miejsce. Następne miejsce, które udało mi się odwiedzić, to przy okazji wyjazdu do Warszawy. Zobaczenie oczywiście Galerii Stałej jeszcze raz na spokojnie, ale przede wszystkim pierwszy raz zobaczenie Galerii Wzornictwa Polskiego, która wreszcie ma swoje stałe miejsce w Muzeum Narodowym w Warszawie. Ta wystawa nie była też dla mnie nowa, ponieważ ja już bardzo dawno temu, w dwa tysiące jedenastym roku, miałam okazję zobaczyć wszystkie te eksponaty na wystawie Chcemy być nowocześni w Gdyni. Natomiast bardzo się ucieszyłam, jak dowiedziałam się, że te eksponaty będą miały swoje stałe miejsce ekspozycyjne właśnie w Muzeum Narodowym w Warszawie, ponieważ absolutnie na to zasługiwały. No i w tym roku miałam okazję zobaczyć je po raz pierwszy, już takie zadomowione w Muzeum Narodowym w Warszawie. Było mi bardzo miło to zobaczyć. Ekspozycja jest bardzo fajna, nie jest to może jakaś wielka sala wystawiennicza, bo jest to jeden taki pokój w zasadzie długi, Natomiast znajdują się tam wszystkie najwspanialsze projekty polskie z różnych dziesięcioleci i ostatniego stulecia. Piękna ekspozycja, piękne projekty, no nic tylko polecić. I jest to też takie moim zdaniem miejsce dumy, bo ten polski design naprawdę był bardzo wysokiej klasy i myśmy dostawali przecież bardzo dużo nagród na różnego rodzaju wystawach międzynarodowych, więc jest to też moim zdaniem takie miejsce, które absolutnie w ciemno, będąc mieszkanką Polski, poleciłabym moim znajomym, którzy wybieraliby się właśnie do Warszawy, jako miejsce takie do zobaczenia absolutnie, którym chciałabym się pochwalić. Także Galeria Wzornictwa Polskiego w Muzeum Narodowym w Warszawie dziewięć na dziesięć. W tym roku wybrałam się również na wycieczkę taką architektoniczną, architektoniczno-rzeźbiarską do Naumburga. Naumburg to jest taka miejscowość w Niemczech, na trasie właśnie tak jak jeżdżę ze Stuttgartu na północ. I dlatego stwierdziłam, okej, to jest idealny, idealny plan, żeby się właśnie tam zatrzymać i żeby zobaczyć co? Oczywiście słynne rzeźby Uty Jekharta. Więc jechałam do Naumburga zobaczyć Utę Jekharta, a wyjechałam z Naumburga zafascynowana architekturą katedry, która jest jedyna w swoim rodzaju, bo jest dosłownie w połowie romańska, w połowie gotycka. I mówiąc w połowie, nie mam na myśli takich mieszania się stylów, jak w każdej części Europy na przestrzeni kilkuset lat, tylko mam na myśli pół kościoła romańskiego i drugie pół gotyckiego. Serio. Założenie dwuchórowe, gdzie połowa jest romańska, połowa gotycka. Believe me, po prostu, no to jest magia. Jeżeli, w ogóle tak się śmieję zawsze na lekcjach moich z historii sztuki, jak prowadzę z uczniami, że jakbym miała ich zabrać na lekcję ze średniowiecza, to właśnie zabrałabym ich do Naumburga. Nie ze względu na Utę Jekharta, tylko ze względu na to, że mogłabym w jednym kościele opowiedzieć o cały styl romański i cały styl gotycki, po prostu wyjść i zamknąć za sobą średniowiecze. A to taki żarcik. Eee, I teraz po pierwsze, jechałam zobaczyć Utę Jekharta, wyjechałam zakochana w, w ogóle w budowli, w katedrze i przede wszystkim wyjechałam zakochana w innych rzeźbach. I tak jak Uta jest piękna, naprawdę na tej rzeźbie jest taka łagodna, no piękniutka taka po prostu, to ja się zakochałam w Regelindzie. Regelinda jest po prostu kobietą, która rozbija bank. Ten uśmieszek, zwróćcie uwagę na ten uśmieszek, no po prostu, a jeżeli jak zestawi się jeszcze Utę i Regelindę razem, no to jest mistrzostwo świata. Także jechałam zobaczyć Utę Jekharta, wyjechałam tak naprawdę z koś- zafascynowana architekturą kościoła i Regelindą i Hermanem. Także pozdrawiam Utę Jekharta.
I dochodzimy do końca tej listy em, moich zachwytów i niezachwytów. E, jesteśmy już w grudniu i ja w grudniu wybrałam się do Alzacji i to był już okres mocno przedświąteczny, a więc było magicznie i bardzo czarująco. E, I miałam okazję zobaczyć katedrę w Strasburgu tylko i wyłącznie od zewnątrz, niestety, bo byłam wieczorem właśnie na jarmarku. Natomiast ta katedra w Strasburgu jest zachwycająca. Ona jest tak przepiękna jak na wszystkich zdjęciach i zawsze się zastanawiałam, muszę Wam powiedzieć całkiem szczerze, dlaczego ona taka żółta jest na tych wszystkich zdjęciach w internecie. Ona jest po prostu tak oświetlona i faktycznie wygląda przeuroczo, bardzo ciepło. Um, a w tej jeszcze odsłonie przedświątecznej, kiedy grali grajcy e, jakieś kolendy i można było sfilmować ją właśnie w takim anturażu, no coś pięknego. I ostatnia rzecz, którą dzisiaj chciałabym e, też wyróżnić na liście ważnych dla mnie wydarzeń artystycznych tego roku, to jest moje odwiedzenie e, właśnie też w grudniu muzeum w Alzacji w Colmarze. E, I tam przede wszystkim jechałam oczywiście do muzeum e, museeunterlinden w Colmarze, żeby zobaczyć ołtarz z Isenheim Grünewalda i też go oczywiście zobaczyłam i już mogę Wam zdradzić, że mam nagrany osobny odcinek e, o tym ołtarzu, gdzie opowiadam o nim, pokazuję go też w takiej formie, jak jest teraz eksponowany, także stay tuned, będzie ten odcinek niedługo na kanale. Ale muszę powiedzieć też, że muzeum w Colmarze bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło, bo poza tym, że jest eksponowany pięknie właśnie w takim, w takim starodawnym stylu ten ołtarz, czyli po prostu w takiej kaplicy gotyckiej, to muszę Wam powiedzieć, że muzeum w Colmarze ma też bardzo fajne zbiory średniowieczne poza tym. I tutaj przede wszystkim dla fanów, dla mediewistów gratką będzie dosyć duży zbiór Martina Schongauera, między innymi właśnie z takim do zobaczenia jeden do jeden tryptykiem dominikańskim, który jest piękny. Mają też Dürera, mają również bardzo fajny, taki podstawowy, ale jednak bardzo taki um, wzbudzający efekt wow, e, wystawę sztuki nowoczesnej. E, I tutaj przede wszystkim takie nazwiska jak Dubuffet, jak e, Picasso, Monet e, i kto tam jeszcze. Była też sztuka nowożytna. Tutaj mieliśmy Cranacha, był Dürer właśnie, Holbein, także naprawdę takie potężne, klasyczne nazwiska mają zebrane w tym Colmarze, więc jest naprawdę co oglądać. Poza tym muszę powiedzieć, że muzeum po e, remoncie jest piękne, z zewnątrz jest bardzo nowoczesne, ma taką prostą formę.
I wnętrza również, foyer i zejście właśnie do Galerii Sztuki Nowoczesnej jest bardzo nowocześnie, prosto, prostymi gestami kształtowane, jest piękne. Natomiast właśnie jest zachowana ta część dla sztuki średniowiecznej i dla ołtarza z Isenheim właśnie w tym krużganku średniowiecznym i w tej kaplicy. Także jest to po prostu przepiękne miejsce. I oprócz tego Colmar, muszę Wam powiedzieć, że jest w ogóle bardzo pięknym miastem. Jest to absolutnie pie- najpiękniejsze miasto, jakie widziałam, jeżeli chodzi o jarmark e, świąteczny. E, nawet piękniejszy od Strasburga, powiedziałam, bo bardziej kameralny, a w ogóle nie ustępujący poziomem. Także polecam Colmar e, przede wszystkim w czasie przedświątecznym, bo jest piękny. Jest w ogóle nazywany Małą Wenecją, e, bo też po kanałach tam właśnie pływało się takimi specjalnymi gondolami, nie takimi jak w Wenecji, ale troszkę innymi. Natomiast jest właśnie Małą Wenecją. I jeszcze rzecz, do, do którą ja na pewno wrócę do Colmaru, po którą wrócę, no to żeby zobaczyć jeszcze Muzeum Bartholdiego, ponieważ Colmar jest właśnie też miastem Bartholdiego. I jak się wjeżdża do Colmaru z autostrady, to jest takie śmieszne rondo, na którym stoi miniatura Statuy Wolności, więc można się troszkę uśmiać, jeżeli ktoś na przykład nie spodziewał się i nie wiedział, że Colmar jest miastem Bartholdiego. E, także to na pewno jest jeszcze miejsce, do którego ja wrócę, bo jest piękne i jest warte absolutnie odwiedzin. E, I to było ostatnie miejsce, które chciałabym pokazać, e, które udało mi się odwiedzić w tym roku. E, no i Colmar, Alzacja ogólnie absolutnie dziewięć na dziesięć również otrzymuje w moim rankingu dzisiejszym. Okej, to już wszystkie wystawy, wydarzenia artystyczne i miejsca, które udało mi się w tym roku odwiedzić, e, oraz moja ocena tych wydarzeń artystycznych. A teraz chciałabym powiedzieć Wam o dwóch wydarzeniach, na które bardzo liczyłam, że uda mi się je odwiedzić w tym roku, a niestety przez różne zawirowania to się nie udało. I pierwsze to było oczywiście Biennale Sztuki w Wenecji. Ja nawet mam do dzisiaj bilet na to Biennale, bo dostałam go w prezencie i miałam lecieć na tę wystawę, która zresztą trwała kilka miesięcy, natomiast trwała dokładnie w tym czasie, kiedy ja przygotowywałam się, przeprowadzałam się i kończyłam przeprowadzać się do Stuttgartu z Berlina. I przez to niestety nie udało mi się wylądować również w Wenecji. Um, także to jest na pewno wystawa, której bardzo żałuję, że nie udało mi się w tym roku zobaczyć, natomiast jest to wystawa cykliczna i po prostu wybiorę się na kolejną edycję. Druga wystawa, której nie udało mi się zobaczyć i było mi bardzo, ale to bardzo przykro z tego powodu, to była wystawa w Amsterdamie, w Van Gogh Museum. I to była wystawa Hockneya i Van Gogha właśnie wspólna. Ta wystawa się nazywała Hockney and Van Gogh, The Joy of Nature.
No i to była wystawa, na którą ja się chciałam wybrać właśnie w ostatnim miesiącu jej eksponowania, natomiast bilety były wyprzedane do końca, nie było ani jednego pojedynczego biletu na żaden dzień ekspozycji. Było mi z tego powodu bardzo smutno i bardzo przykro. Nawet się zastanawiałam, dlaczego muzea w takich momentach nie przedłużają tych, tych wystaw specjalnych. No, było to dla mnie duży, duży zawód po prostu. No ale tak się zdarza, nic, nic straconego. Samo Muzeum Van Gogha już widziałam e, bez Hockneya i samego Hockneya też e, miałam okazję widzieć w poprzednim roku w Centrum Pompidou w Paryżu na wystawie monograficznej artysty, więc osobno ich widziałam, chciałam po prostu zobaczyć ich razem. Trudno, nie udało się. Przeżyję. No ale teraz mam dla Was jeszcze niemałą gratkę, ponieważ wypisałam sobie kilka wystaw, które trwają jeszcze w tym roku i będą trwały do pierwszych miesięcy przyszłego, więc jeżeli jest jeszcze coś, na co, na co polowaliście, a nie udało się, to może któraś z moich propozycji wystaw, które jeszcze trwają z tego sezonu, jest dla Was uchwytna. Pierwsza propozycja, którą chciałabym Wam tutaj zaproponować, to jest wystawa w Londynie, w National Gallery i to są portrety Gauguina. Jest to wystawa, która trwa do dwudziestego szóstego stycznia, można ją jeszcze zobaczyć w National Gallery. No i z tego, co ja czytałam o tej wystawie, zapowiada się bardzo interesująco, więc sama jeszcze, mówiąc szczerze, się zastanawiam nad lotem do Londynu, ale to właśnie z tego drugiego powodu, który teraz Wam powiem, ponieważ w Londynie również do drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego roku ciągle trwa ekspozycja największa w historii, trzysta prac Williama Blake'a, czyli jednego też z moich totalnych um, ulubieńców w ogóle z całej historii sztuki. E, I ta wystawa jest e, podobno gigantyczna, jest ogromna, jest bardzo dobrze recenzowana, więc mm, no ciśnie mnie. Ona jest prezentowana w Tate Britain i na co dzień generalnie w Tate Britain William Blake ma swoje miejsce, bo ma taką salę na piętrze, natomiast trzysta prac, szkice, obrazy i tak dalej, no długo takiej, takiej okazji już nie będzie, żeby zobaczyć. To, to jest chyba jedyna wystawa na ostatnie trzydzieści lat, z tego co pamiętam. Także sama się jeszcze zastanawiam nad lotem do Londynu w styczniu, ale no zobaczymy. Drugie miejsce, które chciałabym, to bo to był Londyn, to były dwa miejsca w Londynie. Teraz um, następne miejsce w Europie, które chciałabym Wam jeszcze polecić, to jest trwająca do dwudziestego czwartego lutego wystawa Leonarda da Vinci, ogromna, monograficzna w Louvre, bo w tym roku e, świętowaliśmy pięćsetlecie śmierci Leonarda da Vinci. E, no i dlatego wiadomo, Louvre e, powziął się e, takiej wielkiej ekspozycji, e, więc do dwudziestego czwartego lutego jeszcze można się do Paryża wybrać i tą wystawę zobaczyć. Następna wystawa to dla osób, które oglądają mnie z Berlina albo z miejsc, do których, gdzie do Berlina można naprawdę szybko dojechać.
I to jest wystawa Van Gogh, Martwe natury jego, w Muzeum Barberini, tym razem w Poczdamie, bo muszę Wam powiedzieć, że Poczdam jest tak niesamowicie konkurencyjny, jeżeli chodzi o wystawy, takie naprawdę wow, do Berlina ostatnimi laty, że ja, mówiąc szczerze, długo byłam w Berlinie rozczarowana, że nie ma takich fajnych wystaw, jak czasem są naprawdę w Poczdamie, który jest małą miejscowością w Brandenburgii pod Berlinem, ale która jest absolutnie świetnie osiągalna z Berlina. Macie trzydzieści minut S K M-ką, jak wsiada-, wsiadacie, wsiadacie na Alexanderplatz, w pół godziny jesteście w Poczdamie na bilecie za dwa osiemdziesiąt euro. Więc naprawdę i Muzeum Barberini w Poczdamie jest genialne, oni mają dwie świetne ekspozycje co roku, każdego roku. Na wiosnę i właśnie na jesień otwierają nowe wystawy, które są za każdym razem genialne. I ja byłam stałą bywalczynią właśnie Galerii Barberini, Muzeum Barberini w Poczdamie, jak mieszkałam w Berlinie. To było jedno z moich ulubionych miejsc, tak samo jak Martin Gropiusbau. I tą wystawę możecie jeszcze właśnie w Poczdamie zobaczyć do drugiego lutego i bardzo polecam. Następne miejsce, które chciałabym jeszcze Wam polecić, to jest Wiedeń. I w Wiedniu są dwie wystawy, które się będą kończyć na początku tego roku. Pierwsza bardzo szybko, bo już szóstego stycznia, więc jeżeli chcecie, to pakujcie się od razu i jedźcie. I to jest wystawa Jana van Eycka, która jest eksponowana w Kunsthistorisches Museum oczywiście w Wiedniu. A druga wystawa to jest ta głośna wystawa Berniniego i Caravaggia, która też w Kunsthistorisches Museum we Wiedniu będzie eksponowana jeszcze właśnie na początku roku, a dokładnie do dziewiętnastego stycznia. Także jeżeli interesują Was bardziej te klimaty, Van Eyck, czy może właśnie barok, e, Bernini, Caravaggio, no to koniecznie pakujcie plecak, wsiadajcie w pociąg albo w samolot, e, no i udajcie się do Wiednia. I to były jeszcze takie tipy ode mnie, co można zobaczyć jeszcze z tego poprzedniego sezonu w, tutaj w Europie, w okolicy w zasadzie. A kończąc te wywody, chciałabym jeszcze podsumować, co w ogóle działo się u Art Freaka w dwa tysiące dziewiętnastym roku, bo abstrahując ogólnie od tego, że Art Freak jako twór w ogóle powstał, bo ja Art Freaka oficjalnie prowadzę przecież od połowy gdzieś tam września, od października, więc tak naprawdę to był jeden kwartał funkcjonowania. Powstała strona, powstał sklep, powstają ciągle nowe produkty do sklepu. Mm. Powstało bardzo dużo lekcji z historii sztuki, zarówno prywatnych jeden do jeden, jak i tych publikowanych publicznie na Instagramie, na Stories, na I G T V, w które się wkręciłam w pewnym momencie i teraz na YouTubie, na której się przerzuciłam i który będę rozwijać na pewno w dwa tysiące dwudziestym roku bardzo prężnie.
Powstały serie, które były bardzo uwielbiane przez Was, między innymi tutaj Korki z historii sztuki, które były takim, um, takim, taką, takim, takim tworem moim, który był często przez Was po prostu w feedbacku gdzieś tam doceniany bardzo. Powstało wyzwanie grudniowe, dwudziestoczterodniowe, gdzie ja nagrałam dwadzieścia filmów, dwadzieścia dwa filmy w zasadzie, i codziennie wysyłałam je moim subskrybentom, bo piszę też newsletter. Także Art Freak działa trzy miesiące, a tak naprawdę rozwija się na tylu polach, że no, można by się zapytać, czy ja jeszcze śpię. Czasami sypiam. Ale generalnie jestem totalnie szczęśliwa z tym, jak jest i na pewno właśnie w dwa tysiące dwudziestym roku um, życzę sobie, żeby ten rok był przynajmniej tak pełen sztuki, jak był ten dwa tysiące dziewiętnasty, a żeby był jeszcze bardziej. I na pewno jest już kilka wystaw, na które się bardzo mocno czaję i zacieram rączki w dwa tysiące dwudziestym roku, bo mam już zrobioną sobie listę, kalendarz właśnie wydarzeń artystycznych w, na przyszły rok i tym podzielę się z Wami w następnym filmiku, także zostańcie ze mną już w następnym odcinku będzie właśnie zrobiony taki oficjalny kalendarz wydarzeń artystycznych przeze mnie osobiście na rok dwa tysiące dwudziesty w Europie, więc każdy z Was, kto na przykład planuje wakacje, tak jak ja, pod wydarzenia artystyczne, będzie mógł zaplanować swój wymarzony urlop w roku dwa tysiące dwudziestym i zaplanować ten dwa tysiące dwudziesty jako rok sztuki, jako rok wydarzeń artystycznych, jako rok wyjazdów artystycznych. Czyż to nie piękna wizja? I z tą wizją dzisiaj chciałabym Was zostawić. Dziękuję za uwagę oczywiście, za to, że jesteście do końca w tym odcinku. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i widzimy się już niedługo. Cześć!